Cześć, ja jestem Mervo, witam Was w kolejnym filmie. To będzie bardzo szybki film, ale zapewne wiele osób zastanawia się, czy będzie jakiś nowy anti-cheat w Counter-Strike 2, czy Valve jakoś to inaczej rozegra. Odpaliłem sobie CSGO jak zawsze i zobaczyłem, że od ostatniego update'u nie ma szansy robienia Overwatcha. Ten przycisk tutaj zniknął. Czy to oznacza, że Overwatch już do nas nie wróci? Nie wiem. Na tę chwilę dowiedziałem się, że nikt na żadnym koncie nie może robić Overwatcha. Zacząłem szperać trochę więcej i zobaczcie jeszcze, jaką ciekawą informację znalazłem odnośnie CS2. Okazało się, że znaleziono dwie ciekawe linijki w plikach gry. Pierwsza, cheater detected, czyli jak gdyby cheater został odkryty w danym meczu, i druga, this match has been cancelled by VAC Live, czyli ten mecz został cofnięty, anulowany przez VAC Live. Czy to oznacza, że w tej chwili już ten VACnet, który nam na przykład wysyłał demka do Overwatcha, został na tyle ulepszony, że w nowym CS-ie będzie na bieżąco, jak gdyby już wykrywał cheaterów i automatycznie, jeśli taki cheater będzie w meczu wykryty, zbanowany, no to mecz zostanie cofnięty, anulowany i nie będzie rozgrywany dalej? Tak to troszeczkę rozumiem. Nie wiem do końca, czy tak będzie, ale chciałem Wam nagrać ten krótki film, bo różne ulepszenia dla anti-cheata to jest coś, o co bardzo społeczność pyta i Wy mnie również, czy coś takiego będzie w Counter-Strike 2. Przypominam, że jakby Valve zawsze bardzo mało o tym mówi, bo jakakolwiek informacja o tym, czy ulepszają anti-cheata, to jest oczywiście też info dla osób, które tworzą cheaty, że coś się zmienia i mogą się do czegoś lepiej podpasować. Valve jakby zawsze jak najmniej się stara o tym mówić, ale mam nadzieję, że CS2 na Source 2 i właśnie różne tego typu ulepszenia sprawią, że w CS2 będzie mniej cheaterów i będzie nam się grało jeszcze lepiej. Taki szybki filmik informacyjny, ale pomyślałem, że Was to zaciekawi. Nie ma Overwatcha, tego typu rzeczy w plikach gry. Dla mnie jest to ciekawy news.